Miłych wrażeń przy oglądaniu programu życzy restauracja Pstrągowo.
Każdy ma jakąś piękną historię. I, i nawet sobie nie zdajemy sprawy, że kogoś to może tak bardzo wzruszyć.
Kolejnym gościem rozmów po chełmsku w drugim sezonie Ania Mazurkiewicz. Witam cię serdecznie.
Witam.
Wszyscy ci, którzy mają Facebooka, a dzisiaj każdy ma Facebooka, wiedzą, że Ania jest bardzo płodnym autorem takiej fajnej strony, która się nazywa Nad brzegiem wulkanu. Mnóstwo pasji literackiej na, na tej stronie i, i takiego, powiedziałbym, zacięcia.
Mhm.
Ania, masz dużo do powiedzenia w wielu kwestiach i pięknie jestem recenzentem w tym momencie, ale to naprawdę moje subiektywne, ale, ale bardzo szczere zdanie. Pięknie zaklinasz rzeczywistość słowa.
No dziękuję Ci, Tomku, bardzo. <clears throat> Nad brzegiem wulkanu, tak jak rozmawialiśmy chwilę wcześniej.
Skąd się to wzięło?
Skąd się to wzięło? No właśnie, ja się tak czuję jak taki wulkan troszeczkę uśpiony. Lawa tam już prawie chce wylewać się na zewnątrz i, i niestety to się wylewa ze mnie.
Dla mnie niestety. Dla wielu, wielu osób, które śledzą twoją witrynę, także.
Wiesz, zdania są podzielone jak wszędzie, prawda? Są zwolennicy i przeciwnicy. Ale nie spotykam się z jakimś takim hejtem, żeby już ktoś tak bardzo atakował. Po prostu widocznie może ta osoba nie czyta, tak? Ja, ja wychodzę z założenia, że jeżeli komuś się coś nie podoba, to nie powinien tam wchodzić i, i sam siebie tym rozdrażniać.
Mhm. Jasne.
Um, a z tym pisaniem, bo czasami ktoś mnie pyta, czy ja piszę prozę, czy ja piszę wiersze.
Mhm.
Ja wszystko piszę. Chociaż powiem Ci, że wiersze piszę znowu od niedawna, bo wcześniej to raczej felietony, jakoś tak bardziej była proza.
Tak.
Niektórzy mi to zarzucają, bo mówią, wróć do prozy, bo to było fajniejsze, to łatwiej jakoś tak. Nie każdy lubi wiersze, prawda? Nie każdy czyta, ale z kolei są osoby, które właśnie chcą tomiku, poezji i, i ciągle słyszę, no wydaj coś, weź coś wreszcie wydaj i chyba wreszcie coś wydam, bo, bo to już może czas.
Do tego dojdziemy, Ania, o to Cię na pewno zapytam, ale wiesz co, jakby idąc tropem tego, co mówisz, z jednej strony to prawda, felietony, które pisałaś, były o czymś, były skierowane na pewną sytuację, były komentarzem do danej sytuacji, jak to felieton.
Mhm. Mhm.
Ale mam wrażenie, że w tych Twoich wierszach też sporo takich felietonowych, że tak powiem, wątków czy smaczków można przemycić.
No tak.
Ty też w tych wierszach komentujesz rzeczywistość. A to y, krótka opowieść o pewnej miłostce, a to y, jakaś y, temperatura chwili, a to gdzieś y, zachwyt nad czymś, co Cię spotkało. W tym też jest trochę obrazków z życia. To Twoje życie?
Częściowo tak.
Nie zawsze. Aczkolwiek jak słucham historii innych ludzi, to, to, to się też nakłada, prawda? Jakieś własne przemyślenia. Powiem tak, ostatnio się do tego odniosłam w jednym z wierszy do czytelnika, bo naprawdę to jest dosyć zabawne, kiedy ja wychodzę gdzieś do sklepu po mleko, a ktoś mi mówi, nie martw się, on jak cię rzucił, to ty się nie martw. Ja tak stoję i myślę, kto mnie rzucił, tego jeszcze nie wiem, bo widocznie, wiesz, widocznie napisałam coś o rozstaniu.
A to już jest fame, a to już jest fame.
Myślę, mmm, chyba tak wrzuciłam. <clears throat> Za moment znowu kogoś spotykam. O, to super, że ty jesteś taka zakochana. No tak, myślę, jestem zakochana i zależnie co tam napiszę, to ludzie reagują, tak? Pocieszają mnie, a niektórzy, no może piszą, dobrze ci tak. Także widzę, że czytelnik odbiera to bardzo jako, że ja piszę o sobie, <clears throat> ale to tak nie do końca. Powiem ci, mam coś takiego, że mm, spotykając ludzi, oni sami zaczynają mi opowiadać.
Mhm. Każdy człowiek jest historią.
Tak. I ja nie mam na to wpływu, jadę pociągiem, ktoś siada koło mnie i za pięć minut opowiada mi jakąś swoją historię, która myślę, kurczę, to się już nadaje. Tyle, że ostatnio jak próbowałam siąść i napisać coś prozą, to wychodził mi wiersz. Więc zamykałam to w wierszu. Każdy ma jakąś piękną historię. I, i nawet sobie nie zdajemy sprawy, że kogoś to może tak bardzo wzruszyć. I zdarzył mi się na początku tej strony taki komentarz, w którym pani napisała, o, wchodziłam tu sobie tako i nie sądziłam, że to mnie tak ruszy. Mówi, ja to czytałam kilka razy i to jest o mnie.
Mhm.
I nie mam świadomości, prawda, kogo co dotknie, ale jest to, jest to fajne, że
A to chyba jest największy z komplementów, że...
tak, że ktoś poczuł w tym siebie.
Mhm. Mhm. A powiem Ci, że, yy, bo znamy się, nie, nie będziemy ukrywać, że jak łyse konie. Znamy się, powiedzmy, jakoś tam, ale, ale nie, nie jest to jakaś zażyłość wielka i, i długa, bogata w wydarzenia.
Mhm.
Natomiast powiem Ci, że rozmawiając, przygotowując się do tej rozmowy, rozmawiałem z wieloma osobami, które znają Cię dobrze i każda z nich y, mówiła tylko i wyłącznie dobre rzeczy na Twój temat. Każda z nich określała Cię os- jako osobę bardzo ciepłą, y, pełną empatii, taką otwartą y, osobę, z którą można długo i, i o wszystkim pogadać. Y, To pewnie też pomaga w zbieraniu tych historii, bo mam wrażenie, że łatwiej Ci y, otworzyć ludzi na siebie.
Ja właściwie to nawet ich nie otwieram. Ja mam wrażenie, że każdy jest bardzo otwarty.
Mhm.
Coś takiego jest, że, że siadamy i, i ten ktoś już mówi, tak?
Mhm.
Może dlatego, że ja pozwalam mówić. A większość ludzi ma, tak, ludzie mają potrzebę chyba wyciągnięcia z siebie tego, co tam najbardziej tak boli, wiesz.
Umiesz słuchać.
I często to jest też tak, że osoby obce opowiadają, bo spotykamy się gdzieś tam i już się nie spotkamy. I jest bardzo prosto to opowiedzieć. Ja często mam taki dylemat, czy o czymś napisać, czy nie, bo wiem, że ta osoba może się odnaleźć w tym. I nie chciałabym, żeby ktoś się poczuł w jakiś sposób urażony, że jego historię opowiadam publicznie, może sobie nie życzy.
A szkoda, bo są niektóre historie bardzo przejmujące i bardzo piękne. No ale z drugiej strony ja szanuję i, i, i bardzo się staram, jeżeli już o kimś piszę, to tak, żeby nie naprowadzić na daną osobę.
Mhm. Nie wiedzieć, kto to jest.
Tak.
Mhm. Powiedz mi, Ania, bo teraz zapytam trochę o warsztat, bo o potrzebę i jakby sposób tego, jak to wszystko powstaje i skąd się bierze, to już ustaliliśmy, ale czy ty, nie wiem, szukałaś gdzieś inspiracji, czy, czy ta forma pisanego słowa, bez względu na to, czy była to proza, czy wiersz, gdzieś zawsze w tobie siedziała, czy, czy, czy to, nie wiem, nagle gdzieś tam spadło pewnego dnia i stwierdziłaś, że, że tak, dobrze się czuję w takim przelewaniu myśli na papier?
To chyba było od zawsze.
Mhm. Lubisz poezję, lubisz literaturę.
Nie. Tak. Wiesz co, tak jak sobie próbuję gdzieś sięgnąć, ja zawsze dużo czytałam. Moja mama czytała, tata czytał mole książkowe.
Mhm.
To uruchamia wyobraźnię. I
Witaj w klubie, też mam takich rodziców.
<clears throat> to zaraża, tak? Więc ty na to patrzysz i to samo robisz.
Mhm.
Ja sobie nie wyobrażałam um, życia bez książek, to dziś tak jest. <clears throat> Jak czytasz, to przesiąkasz, prawda, tą literaturą, twoja głowa inaczej pracuje, to słowo jest inne.
Mhm.
Ja przyznam, że mnie bardzo często drażni telewizja, w ogóle nie oglądam telewizji, to, to jest sporadycznie coś tam, ale jeżeli to jest coś wartego tego, żeby obejrzeć.
No, media są straszne.
Często mnie ktoś pyta, czy ja wiem, co, czy widziałam. Nie, nie widziałam, bo, bo właściwie trochę mnie to zaśmieca, tak? Wolę jednak to, co mam w środku, niż, niż to, co mnie tam próbuje osaczyć.
Mhm.
No ale takie były początki, ja czytałam. <clears throat> Później pamiętam, bardzo chciałam mieć pianino, no ale mieszkanie było małe, więc mama mówiła, nie, pianino to nie, to nie zmieścimy. No to była gitara. <clears throat> I chodziłam do szkoły muzycznej na gitarę. I wtedy pamiętam, że sięgnęłam po Staffa. Staff mnie zafascynował i ja sobie układałam muzykę do Staffa. I siłą rzeczy czytałam poezję, no bo no nie dało się inaczej.
Mhm.
Pisałam swoje jakieś tam pierwsze próby prozy. Później w liceum mój pierwszy felieton, za który dostałam nagrodę w drugim liceum. Akurat ja byłam z pierwszego liceum, tam mnie nagrodzono, to tam to taka rywalizacja była, <laughs> także to było coś.
To dziś jest.
<clears throat> Do dziś jest, ale to było coś. I tak ja się dobrze czułam zawsze w pisaniu. To znaczy, mnie czasami ktoś pyta, tak, jak to się pisze. Ja nie wiem, zresztą sam doskonale władasz.
No właśnie, ja, ja cię pytam, ale mam z tym sam, ten, ten sam problem, bo jak się to ma, to się to po prostu ma. Takie mam wrażenie, że...
Tak.
że...
Nieraz mam, znam kogoś, kto jest uzdolniony, załóżmy tam plastycznie, i ja mówię, no jak to narysować obraz? No ja nie umiem.
Mm.
A ktoś, a jak można napisać? No tak jak ty malujesz, tak?
Mm. No dokładnie tak. To jest coś takiego, jeszcze po, pozwolę sobie dopowiedzieć, że i pewnie też tak masz, bo, bo ja posłużę się swoim przykładem, że, że siedzi to w tobie na tyle głęboko, że musisz to uwolnić, inaczej, inaczej się udusisz, jak śpiewał Jerzy Stuhr, tak?
Mhm. Tak, musisz, tak, dokładnie.
Ja też mam to wrażenie i powiedz, czy jest jeszcze dla nas jakoś, jakiś ratunek, bo też mam wrażenie, że dziś nie, nie ma szacunku dla słowa w mediach, że dziś słowa się mówionego, pisanego, tego potocznie uznanego za literacki nie szanuje się po prostu.
Mm, tak.
A wraz, yy, przepraszam za kolokwializm, z psieniem mowy psieją obyczaje, tak, takie mam wrażenie.
To się z tobą bardzo zgadzam. Mnie w ogóle rażą wszelkie błędy językowe, to ja nie popełniałam błędów nigdy, po prostu tak miałam.
Mam tak samo.
To tak się już urodziłam, tak miałam. Dla mnie pisanie było bardzo proste i, i to, to się czuje, tak? Ja wiem, ja nie musiałam myśleć, czy tu będzie przecinek. Ja wiem, że on tam jest, tak? To ja go czuję.
Ja widzisz, znamy, znamy się słabo, a jednak pokrewne dusze.
Pokrewne dusze. Także jak ja słyszę w telewizji, jak ktoś się wypowiada niepoprawnie, to mi się tam coś jeży.
Mhm.
Jak czytam, naprawdę, nie chcę tam obrazić kogoś, kto być może ma jakieś dysfunkcje, nie jest w stanie się nauczyć. Więc jeśli on pisze na Facebooku z takimi błędami, że ja, ja nie rozumiem, co jest napisane, ja muszę sobie to słowo na głos nieraz przeczytać, po prostu nie rozumiem, co to znaczy. I to jest już taki śmietnik słowny, że ja myślałam, że jak będę pisała jakąś tam prozę, to nikt nie będzie czytał, bo to za ładne będzie. Napisz prosto, jeszcze najlepiej z przerywnikami na Q i tam inne, prawda? Bo teraz się tak mówi, jesteśmy tacy naprawdę, no to jest śmietnik ta nasza mowa i to jest przykre. Kiedyś pamiętam, włączyło się telewizję, to mówiono taką piękną polszczyzną, to było przyjemnie posłuchać.
Mhm.
Teraz trzeba, nie wiem, pana Miodka czy kogoś słuchać.
Ta mowa wyznaczała trendy. Te, te, te media były po to też, żeby wyznaczać pewien standard.
Mm, tak.
To zgadzam się w pełni. Poruszę kolejny wątek, Ania, bo ty jesteś człowiekiem wielu pasji. Jesteś urzędnikiem, ale, ale śpiewającym urzędnikiem też, bo, bo od ilu lat śpiewasz w Chełmskim Chórze Gospel?
W dwa tysiące dziesiątym dołączyłam.
Czyli już dziewięć lat.
Mhm.
To też kawał czasu.
Kawał czasu.
Coś, co ci daje bycie w tym chórze, bo...
No widzisz, bo to nie jest tylko chór jako chór, prawda, że przychodzisz, zaśpiewasz i wychodzisz.
Mhm.
To są przyjaźnie, to jest przez wiele lat y, doświadczenie takiej realnej przyjaźni ludzkiej. Wiadomo, jednych się bardziej lubi, innych mniej, z jednymi masz kontakt większy, inny mniejszy, z innymi mniejszy, ale y, to jest taka jak rodzina.
Mhm.
Są starsi, są młodsi, jedni drugich w jakiś sposób uczą i, i życia, i, i tego śpiewania, i ta atmosfera to... No tego się nie da opowiedzieć, to trzeba przyjść. Przychodzą ludzie z zewnątrz bardzo często, siadają i mówią, kurczę, u was to jest tak jakoś, jakoś tak fajniej. Ale powiem ci, że każdy tam znajdzie to, co lubi, bo nieraz słyszę jakiś głos, wiesz, ja tu przychodzę, bo mam z kim porozmawiać, mam z kim się pośmiać i jest tak sympatycznie.
Mhm.
Znam dokładnie z tego samego chóru inną osobę, która mówi, ja tam przychodzę, bo wreszcie tam sobie jestem sama, tam sobie pośpiewam, nikt mnie nie zaczepia i jestem w takiej izolacji. Myślę, i są w jednym pomieszczeniu. <clears throat> Także wiesz, no, każdy znajduje coś dla siebie i to jest właśnie najpiękniejsze. Um, Nie ma tam parcia takiego jakiegoś na, na wiesz, na, na szkło, na mikrofon.
Tak. Też mam wrażenie, że jest to, dlatego, że jest to mimo wszystko jakoś tam produkt niszowy, to, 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 to rzeczywiście gromadzi wokół siebie osoby, które e, Może to też jest moje wrażenie, gromadzi przy tym projekcie osoby, które wyrażają siebie w, w pewnym sensie, nie szukając y, jakiegoś poklasku czy akceptacji wielkiej.
Yy. Mhm. Mhm. Poklasku jako takiego. Zgadza się, zresztą czasami jesteśmy tak zabawnie doceniani przez widownię. Kiedyś podszedł pan i mówi, wspaniale, wspaniale, mówi, to koło gospodyń wiejskich to skąd? <laughs>
Ej, to już nie tak. Po, poziom jest... Zresztą macie, macie lidera, który, który dba bardzo o to, żeby, żeby to było naprawdę na wysokim poziomie.
A byłyśmy tak ubrane jednolicie. O, mamy... Mm.
I ja też, choćbym nie był wielkim fanem muzyki gospel, muszę przyznać, że jest to produkt na bardzo wysokim poziomie.
Mhm. No Grzesio to jest profesjonalista, który potrafi uczyć w sposób, że nawet nie zauważysz, że on cię nauczył, bo widziałam po sobie, że zaczęłam słyszeć coś, czego wcześniej nie słyszałam.
No. Mhm.
Dźwięki, tam jakiś półton, jakiś, jakiś, co on do mnie mówi, przecież to tak samo, taki sam dźwięk, teraz już oj, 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 przynisko coś tam, prawda?
Tralala.
Natomiast powiem szczerze, że inaczej słucham muzyki przez to, że jestem w chórze, bo kiedyś ktoś śpiewał piosenkę, tak?
Mhm.
A teraz tak, ja już słyszę chórki tam w tle, słyszę na ile głosów oni tam śpiewają, tu mi to wchodzi, tamto.
Instrumenty.
Słuch się bardzo jednak kształtuje też i rozwija i te zdolności, nawet jak ktoś przychodzi, ma taką skalę, pośpiewasz jakiś czas i jednak możesz więcej i, i czyściej i to jest fajne.
Rozwija. Mhm.
Z różnych względów ludzie przychodzą, bo to wiadomo, jedni chcą występować, inni lubią śpiewać i po prostu im to wystarcza, ale jednak y, jakiś tam trzon taki jest od wielu lat, ci ludzie się trzymają. I, i powiem szczerze, jak ktoś szuka poklasku, to tam długo nie, nie posiedzi, bo wiadomo, że my wiele to nie, nie ma, tak, i dużo tam nie koncertujemy, więc to też yy, przychodzą ludzie z pasją yy, tego śpiewania w sobie, tak.
Nie ma gwiazd, jest team. Mhm.
No i oczywiście musi ci pasować yy, to, o czym śpiewamy.
Dobrze, że o tym wspomniałaś, bo to jest moje ostatnie pytanie związane z Twoją działalnością w chórze. Mam wrażenie też, że Twoja tam obecność i obecność pewnie wielu osób związana jest także z pewną deklaracją taką życiową, taką legitymacją tego, co się, o czym się myśli.
Mhm.
Wiem, że jesteś osobą głęboko wierzącą i mam wrażenie, że to też oddajesz w, śpiewając w tym chórze. Czy, czy to jest Twój sposób, jeśli to jest zbyt intymne, nie odpowiadaj. Jeśli, jeśli źle myślę, to, to, to też mnie popraw. Czy to jest Twój sposób na, na kontakt z Panem Bogiem, na, na to, żeby z Nim w inny sposób porozmawiać o tym, czego od Niego oczekujesz, jakie masz, że tak powiem, problemy, a, a może za co jesteś wdzięczna, bo przecież gospel po to powstał.
No tak, gospel nadzieja, dobra nowina. Ech, wiesz co, to jest taki moment, faktycznie ja jestem wierząca i, i dobrze mnie o to pytasz, cieszę się, że mogę się tym podzielić, bo wydaje mi się, że my się tym właśnie dzielimy, kiedy tam stajemy. Pamiętam taki koncert kiedyś we Włodawie, bardzo trudny. Śpiewaliśmy, śpiewamy o Bogu, tak? Więc są osoby wierzące, mniej wierzące, w ogóle niewierzące.
Mhm.
I pamiętam taki mur.
widowni. Tam chyba było niewiele osób wierzących, może się spodziewało też czego innego, bo bardzo trudno śpiewać. Bo prawda jest taka, że tak, że to, co ja śpiewam, ja w to wierzę i ja y, tobie nie sprzedaję czegoś sztucznego, o czym, czego ja nie czuję, tego nie myślę.
To się wyczuwa, tak. Mhm. Mhm.
I ja ci mówię to, co ja czuję i jak to odbieram. Y, są takie wspaniałe momenty, kiedy śpiewasz y, i to jest uwielbienie, tak? W tym momencie, y, w tym śpiewie jesteś bliżej Boga. Tak uważam. Jest powiedzenie, że kto, się, kto śpiewa, modli się trzy, dwa razy, a kto fałszuje trzy.
Tak. Tak.
<laughs> Także to też jest piękne.
Nie wiedziałem, że tak często się modlę.
No widzisz, <laughs> a jednak. I, I muszę ci powiedzieć, pamiętam taką jedną wielką nagrodę w swoim życiu, kiedy ktoś mi powiedział, przez to twoje śpiewanie, to wróciłem do Boga. Bo przez kontakt ze mną i bardzo często chodzenie na koncerty, słuchanie, bo to, bo tamto, bo Pan Bóg, bo w moim życiu, bo to często ludzie się tym dzielą, takim własnym świadectwem, co Pan Bóg zmienił w moim życiu, to właśnie usłyszałam, że przez to twoje śpiewanie i chodzenie na te twoje koncerty gdzieś tam poszukałem Boga w swoim życiu i jestem dzisiaj bliżej.
Mhm.
Więc uważam, że chyba nie ma lepszej reklamy dla gospel niż to, że kiedy my komuś coś przekazujemy, ten ktoś to faktycznie odbiera i to go w jakiś sposób też zbliża do Boga.
A nie, ja teraz rozumiem, skąd po rozmowie z tobą, skąd u ciebie tak często uczucie euforii, to takie latanie w chmurach, to, to unoszenie się ponad, ponad zwykłym gruntem zwykłych spraw. Ja, ja dzisiaj to widzę, że to jest przede wszystkim głęboka wiara i zaufanie pewnie w to, że, że Bóg zawsze nam pomoże. To jest ten entuzjazm związany z, z, no, z szacunkiem i empatią do ludzi. No ale to jest też ten motor, który dostajesz, bo widzę, że, że to, co, to, co cię napędza, to jest także to uznanie. Mówisz o, o tym, że ktoś e, przypomniał sobie o tym, że Bóg jest w, w jego życiu ważny.
Mhm.
Mówisz o tym, że ktoś, dla kogoś ważne są te twoje wiersze, które codziennie na, na, na stronie zamieszczasz. Ktoś inny cieszy się z koncertów, także myślę, że to jest świetne paliwo do tego, żeby myśleć, no i tak jak mówię, unosić się pięć centymetrów nad ziemią.
Mhm. No tak, bo prawdę mówiąc, <clears throat> można sobie pisać, można sobie śpiewać. Jeżeli nie dostajesz takiej informacji zwrotnej, że to ma sens, tak, no, to można pisać do szuflady.
Jest dla kogoś.
Wiele osób pisze do mnie gdzieś tam na priv i no po co ty to zamieszczasz?
Mhm.
Ja piszę do szuflady już dwadzieścia lat. Ja mówię, i po co tam piszesz? No bo to moje. Ja mówię, no to dobrze, że to twoje. Jeżeli masz w sobie coś, to tak ze śpiewaniem, z malowaniem, z każdą pasją, to dlaczego się tym nie podzielić? Ja zawsze mówię, że Nie ma ludzi, którzy nie mają jakiegokolwiek talentu. Każdy z nas coś tam dostał. Jedni mają ogromne talenty, tak, albo bardzo wiele, a inni troszeczkę. Nawet jak masz te troszeczkę, to on właśnie nie jest tak, jak Biblia mówi, do zakopania tam w ogródku, przybicie szpadelkiem i ja go mam. Podziel się. Bo y, naprawdę może się okazać, że mówisz, bo to jest takie sprzężenie jakieś zwrotne. Y, ja gdzieś tam, prawda, y, zaczęłam coś tam pisać, y, poszłam sobie do chóru gospel, tam załóżmy poznałam Anię, która fotografuje. Ania zrobiła mi sesję, którą no też, ale ja już to jestem bardzo amatorem, y, natomiast
No właśnie, bo, bo też fotografujesz, tak? Teraz jest to pasja. Ale to się rozwija.
tak, oczywiście. Więc z Anią gdzieś tam miałam sesję, w związku z tym, że sesja się pokazała, no to ktoś do mnie zadzwonił z jakiejś gminy zapytać, czy ja bym nie mogła poczytać tam wierszy i to tak, wiesz, jedno w drugie wchodzi.
Mhm.
I właśnie dzięki takim pasjonatom, takim ludziom, którzy robią fajne rzeczy, ja zresztą zawsze to podkreślam, że ja to bardzo lubię.
Mhm.
Ja nie znoszę rozmów, które są plotki, obgadywanie, obmawianie, to w ogóle ja nie biorę...
Czyli nasza rozmowa dzisiaj okej, w porządku.
Rozmowa jest okej. Lubię rozmowy, które coś wnoszą, um, otwierają mi na coś oczy, tak? Albo z tego powstaje jakiś fajny pomysł na coś jeszcze, nie? Bo, bo wtedy jest sens rozmawiać, a sens, żeby mówić, aby obmówić, to w ogóle tego nigdy nie rozumiem. Yy, Euforia. Ja myślę, że ja w życiu byłam wiele razy w takich momentach, w których mi mówiono, że już nie ma na coś nadziei. I zawsze okazywało się, że potem jest coś jeszcze lepszego. Więc jak czasem słyszę, ktoś mówi, to już jest koniec, to ja mu mówię, to jest dopiero super początek. Zobaczysz. Ja tak Panu Bogu nieraz mówię, gdzieś tam wieczorem leżę, ja rozmawiam z sufitem i mówię, wiesz co, już tak jest dennie, że coś super szykujesz. <laughs> Na pewno to będzie super. Więc ten optymizm gdzieś tam, wiesz, siedzi, bo to jest takie doświadczenie w życiu, że cokolwiek złego mnie spotkało, to z tego wynikało dużo większe dobro. Gdzieś ostatnio taki, taka proza życia, wyjeżdżamy z sanatorium i się martwiłam, kogo ja tam trafię w pokoju, czy będzie fajna dziewczyna, fajna, no takie proste rzeczy. I ktoś mi napisał na Facebooku, będą bardzo fajne, bo my przyciągamy zawsze to, jacy sami jesteśmy, co sobie nosimy. I, i no było miłe, że ktoś tak mnie odbiera, prawda, że, że ja noszę coś, yy, to jest bardzo miłe, że przyciągnę dobre i faktycznie miałam wspaniałe współlokatorki.
Dużo osób, tak jak powiedziałem, tak jest.
<laughs> Yy, więc coś w tym jest. Jeżeli jesteśmy nastawieni na, na coś pozytywnego, to to nas spotyka i chyba w drugą stronę tak działa.
To prawda. Aniu, na koniec ostatnie pytanie do Ciebie, bo nie pozwoliłem Ci dokończyć wątku, a jest to ważna rzecz, żebyśmy obiecali albo dali nadzieję tym, którzy, nie wiem, nie zaglądają na Facebooka albo wolą słowo pisane w takiej tradycyjnej formie, czyli książki.
Mhm.
Mówisz o tym, że, że ukaże się tomik, tak? Jest taki plan?
Tak. Od kilku dni nie wrzuciłam żadnego wiersza, bo stwierdziłam, że skoro chcę wydać tomik, to muszą tam być też wiersze, których nie będzie na Facebooku, prawda?
Mhm.
Jeżeli ktoś zechce go nabyć, no to niech ma niespodziankę, że będzie trochę rzeczy, które są Trochę będzie nowych. Ja przyznam, że ostatnio, jak robiliśmy ten projekt Niezłej Sztuki, prawda, ja, ja tam byłam zupełnie z moim haiku na doczepkę, bo to jeszcze inna historia z haiku, z którym wisiałam sobie na studni e, chełmskiej.
Mhm.
E, to taki był projekt, a może ty wydaj haiku, a może wydaj felietony, nie, a może wydaj poezję. No wszystkiego naraz nie wydam, ale być może faktycznie y, będę tak po, etapami i chyba będzie pierwsza poezja, bo już mam te moje czytelniczki, które chcą mieć tam gdzieś na szafeczce przy łóżeczku, to, to też jest miłe.
Etapami. Mhm.
Wiesz co, to jest chyba takie najbardziej właśnie miłe, że, że nam się wydaje, że my tam nic nie przeżywamy, może to jest banalne, piszesz <clears throat> prostą rzecz, tak? I nagle ktoś ci pisze, Boże, to uderzyło w moje serce, bo to, bo to jest takie moje, tak?
Trafiło.
Tak, to mnie trafiło, to jest moje. Bo w sumie jesteśmy podobni, wszyscy chcemy kochać, chcemy być szczęśliwi i mamy...
My wszyscy z tego samego korzenia po prostu.
O to właśnie chodzi.
Ania, y, niezwykle Ci dziękuję za Twój optymizm i za, za to, co wniosłaś w tym programie. Jestem przekonany, że będziemy śledzić Cię dalej, y, podglądać, bez względu na to, czy to będzie Facebook, czy to będzie, y, tak jak powiedziałem, książka, czyli słowo pisane. Y, Życzę Ci tego, żeby ta pasja i optymizm z Tobą zostały. Y, No także to jest takie troszkę, powiedziałbym, hedonistyczne podejście, bo jak Ty będziesz je miała, to my będziemy z tego czerpać i, i wszyscy będziemy szczęśliwi. Bardzo Ci dziękuję.
A wy będziecie mnie napędzać i też mi będzie z tym bardzo dobrze.
Bardzo Ci dziękuję za spotkanie i za wizytę.
Dziękuję <laughs> za zaproszenie.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Za wspólne oglądanie programu dziękuję Restauracja Pstrągowo.